I've never been lonely. Woman, cause me so cool. Baby, you have a possibility playing with me. Mm, I have never been clever, because needed never. Baby, you have a possibility playing with me.
Prawidłowo. Polewaj, stary.
Ale to jest Nie.
A nie możesz teraz.
To żartujesz? Dobra, polewam do pełna.
No wiadomo.
Nie będziemy się tu szczypać.
Że nie wiem, jaka długość Tomkowi spasuje. Staram się tak, żeby idealnie były prążki pochowane, żeby prążek zaraz się za niebieskim zatrzymał. Prążkowany, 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 a jak go zrobisz dłużej, to będziesz tutaj miał niebieski.
Kaśka wcisnęła, no bo ona jest specjalistką, człowieku, od takich rzeczy. Ja bym...
Once again, big black bird came home to roost on the scarecrow. A bell's ringing.
Fotografować, a ja... Te włosy są tak na sztywno, że
No, no nic nie wiem.
O. Ej no, miało nie być gorąco. Weź.
Staram się nie ruszać za bardzo.
Ja muszę się
Jeszcze na tle to już miało perwersyjnie.
Jest patent.
Ja to potem wezmę.
Albo weź, no.
Nie, nie, dzięki, dzięki, nie.
Czekaj, teraz dawaj bez.
A, nie ma tak!
Jeszcze nie
Dobra, moi drodzy.
W tej haberdzie zamiast...
L'americano, americano, americano. Sienta me che tu fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu a balla rock and roll.
Ja się nie odzywaj się, odzywaj, dobrze jest, fajnie, no i tę drugą stronę buzia. O, o, o jaka wyluzowana.
Jej rodzicom jak nie
Tu vuoi fare l'americano, americano,
Wiesz, bądź taka lekka, możesz tu bawić się włosami.
Dobra.
americano. Ma sei nato in Italy, sienta me, non ci sta niente a fa' ok Napolita. Tu vuoi fare l'America, tu vuoi fare l'America.
Uuu.
Mm.
No ty.
No, <laughs> tak mi kazali.
Tak ci kazali, się zgodziłaś?
Tak się zgodziła. Jezu, nie umierasz, stary.
Nie, w ogóle jakoś.
Nie jest ci gorąco?
Nie, to ja jestem po dwóch piwkach już, więc.
A, ty jesteś pijany po prostu.
Nie, pijany nie, ale już więcej nie piję dzisiaj.
Drodzy Państwo, zawarcie małżeństwa jest jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu osobistym człowieka. Jest to również wydarzenie społeczne. Powstaje nowa rodzina, podstawowa jednostka życia społecznego, która zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej podlega opiece i ochronie. Po zawarciu małżeństwa rozpoczyna się nowy okres w życiu małżonków. Powstają nowe prawa i nowe obowiązki. Mąż i żona mają w małżeństwie równe prawa i równe obowiązki. Obowiązani są do wzajemnego pożycia, poszanowania, wierności oraz współdziałania na rzecz dobra rodziny, którą przez swój związek założyli. Zawarcie małżeństwa polega na tym, że mężczyzna i kobieta wyrażają zgodną wolę zawarcia związku małżeńskiego przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków. Czy pani Katarzyna Sobiestiańska i pan Tomasz Andrzej Pluta jesteście zgodni złożyć takie oświadczenie? Proszę zatem wszystkich o powstanie.
I obowiązków
Świadoma praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa, uroczyście oświadczam,
wynikających z zawarcia małżeństwa uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński z Tomaszem Andrzejem Pluta i przyrzekam, że uczynię wszystko, by nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
z Tomaszem Andrzejem Pluta i przyrzekam, że uczynię wszystko, by nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Dziękuję. Teraz pani proszę. Świadomy praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa,
Świadomy praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa,
z zawarcia małżeństwa uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Katarzyną Sobiesjańską i przyrzekam, że uczynię wszystko,
z Katarzyną Sobiestiańską i przyrzekam, że uczynię wszystko, by nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
by nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję bardzo. Na skutek zgodnych oświadczeń złożonych przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Piaskach uroczyście oświadczam, że małżeństwo pomiędzy Katarzyną Sobiestiańską i Tomaszem Andrzejem Pluta zostało zawarte zgodnie z prawem.
This will be an everlasting love. This will be the one I've waited for.
Dużo miłości, cierpliwości, wytrwałości dzieci.
Has loved me. Oh, I'm so glad he found me in time, and I'm so glad that he rectified my mind.
Nie, to
This will be an everlasting love for me. Oh, loving you is some kind of wonderful, because you've shown me just how much you care. You've given me the thrill of a lifetime and made me believe you've got more thrills to spare. Oh, this will be an everlasting love. Oh, yes, it will now. You brought a lot of sunshine into my life. You filled me with happiness I never knew. You gave me more joy than I ever dreamed of. And no one, no one.
Wiwat Państwo młodzi!
Jumps above my pride, truth I cannot hide, to keep you satisfied.
Wiwat Państwo młodzi! Zdrowie Państwa młodych po raz pierwszy. Dzisiaj jeszcze się...
True love that now exists is the love I can't resist. Jump by my side. Drumming and drumming and drumming, drumming and drumming and drumming. Hope you like drumming too.
Drumming, drumming, drumming. I wanna drum with you.
Kasia i Tomek w swoim pierwszym tańcu.
Jak się trzymać w pionie, kiedy wieje? Jak zatańczyć, gdy się pali grunt, dziki wschód? Walczę, by przez chwilę poczuć siebie.
Moi drodzy, bardzo serdecznie zapraszamy, aby wszyscy dołączyli do tańca Państwa młodych.
Walnij mnie w głowę, gdzie jest skrót. Padam i już wiem, że ty gasisz we mnie wojny i przykładasz lód. Bierzesz mnie za rękę, gdy porywa nurt. I możemy milczeć, tak normalnie milczeć, jak poranny śnieg, jak biały dym, aż ukoi. I możemy milczeć, tak normalnie milczeć, jak poranny śnieg, jak biały dym, aż ukoi. Powiedz, skąd u ciebie taki spokój, gdy zapałkę znów ci gasi deszcz tak naraz. Ja wciąż na to szczekam, ja na to warczę. Ratuj, nie wiem jak omijać czerń, przeżyć dzień. Gasisz we mnie wojny i przykładasz lód. Bierzesz mnie za rękę, gdy porywa nurt.
I możemy milczeć, tak normalnie milczeć, jak poranny śnieg, jak biały dym, aż ukoi. I możemy milczeć, tak normalnie milczeć, jak poranny śnieg, jak biały dym, aż ukoi. I możemy milczeć, tak normalnie milczeć, jak poranny śnieg, jak biały dym, aż ukoi.
A nie taki trudny klient, nie?
Nic ci się nie martwiło. Cztery. Raz, dwa.
Chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć szybko, chcę ci powiedzieć coś, chcę być przy tobie blisko, być blisko twoich oczu, być blisko twoich ust, spragniona czułych pieszczot, spragniona czułych słów. Chcę ci powiedzieć, chcę ci powiedzieć, chcę ci powiedzieć, chcę ci powiedzieć, chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć, chcę ci powiedzieć coś, chcę ci powiedzieć szybko, więcej mnie nie dotykaj i nie stój przy mnie blisko, boję się twoich oczu, boję się twoich słów. Hej, ty tam jesteś sam.
Something's looking better, baby, just passing through.
And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man they think I am at home. Oh no, no, no. And this is what I should have said. Touchdown brings me round again. Well, I thought it, but I kept it. No, no, no.
I tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a
fireball.
We go together like
Remember forever.
That's the way it should be. Oh, yeah. When we go out at night, the stars are shining bright up in the skies above. Or at the high school dance, where you can find romance. Maybe it might be love. We're for each other like wop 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 and boom. Just like my brother is sha-na-na-na-na-na, yippee yippee boom. Change, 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 we'll always be together. Oh yeah. We're all change, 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 change.